Siemanko widzowie, witam was na kolejnym odcinku. Ja jestem Julia i w dzisiejszym odcinku chcę rozbudować swój domek. Jest to już drugi odcinek z naszej nowej serii z Cave Horror Project. Jeśli ten odcinek Wam się spodoba, to zostawcie lajka oraz subika na moim kanale, aby żaden materiał Was już nie ominął. Już na sam początek dziwne dźwięki. Tutaj mam swojego kruczka. Alex. Nie, żadne dźwięki dziwne. Jeden błąd, który popełniłam. Jestem przy dziwnej strukturze, która jest upośledzona, co mi się tylko nie podobało. A więc tak. Mam swojego kruka i chcę rozbudować... Ja się aż boję wychodzić. Chcę rozbudować swoją bazę. Dobra, w dzień nie powinnam się bać wychodzić, że... Aha, boję się wychodzić. Okej. Potrzebuję drewna na rozbudowanie, ale czemu ja się aż tak boję wyjść? Dobra, trudno, wychodzimy. Skopanie tego gówna będzie mi zajmowało całą wieczność. Kruka bym wypuściła. Wylatuj stąd. Wylatuj stąd. Zaraz zginiesz. Boję się. Ej, strasznie się boję. Po tamtej stronie. Wyjdę z gry, od razu mówię, jak coś zobaczę. Thank you so much. Dobra, do domu, do domu, please. O! Czemu ty tu znowu jesteś? Co jest z tobą nie tak? Już mi stąd. Już mi stąd. Mam nasionko, którym się nie nakarmię. Trzymaj. Będzie moja strata, trudno. Słucham? I co ja mam teraz robić? Co ja mam teraz zrobić? Powie mi ktoś? Hello? Kitram się tu.
Eclipse? No, co to znaczy Eclipse? Bo nie wiem. Kitram się tu, nigdzie indziej się nie kitram. Wywalone z tą ładną symetrią, byle było bezpiecznie. Coś tu jest obok mnie. To coś jest w moim domu. Teraz odeszło coś. Ale tu przed chwilą było obok mnie. Jedną kratkę ode mnie za tymi drzwiami coś było. I jak się nie odzywam, to znaczy, że coś tu jest obok. No i teraz co ja mam tu robić? No idzie po mnie. Chyba nie zamknęłam drzwi. Możliwe, że drzwi nie zamknęłam. Jest to bardzo możliwe. Nie bardzo, tylko mega możliwe. Dobra, drzwi są zamknięte. Czyli to nie mogło być obok mnie. Tylko to jest za tym. Albo tutaj. Tu bardziej. Coś tu chodzi. Chcę robić swoje rzeczy, ale nie wiem, czy będę mogła. Do domu raczej mi nic nie wejdzie. O nach! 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 Nach!
Ej, co to? Ja sama drzwi nie zamknęłam. Po pierwsze, nie zamknęłam ich. Po drugie, one zamykają się w jednym czasie. No to coś tu jest. Nie ruszam się stąd. Nie ma szans, że się ruszę. Ej, nie mam pojęcia. Nie wiem, co robić mam. Ej, to było dziwne. Co tu tak? Zapomniałam, że mogę się położyć spać po prostu i tyle. Jestem mądra. Dobra, dzień już wstaje i już zaczynają znikać powoli. Znikać. Dobra, znikają. Kruczek, ciebie poprosiłam, abyś stąd uciekł. Dobra, nie mam bladego pojęcia, co ja mam robić. Zdecydowanie. Opa! No, nie, ja się boję. Co tu się dzieje? Jest dzień! Już mi stąd. Ej, to jest trójząb. Poćwiczę sobie celność. Siup. Uff. Co tu się dzieje? Nie mam bladego pojęcia, powiem wam tylko tyle. Z tego robimy tylko drzwi. Powie mi ktoś, jakim cudem drzwi są zamknięte. I jeszcze na dodatek coś mi tu łazi. Nikt mi tego nie wytłumaczy, co nie? Szkoda. Tu mam takie miejsce idealne na... No takie miejsce, które jest dobre. Ona. A. Jest. Się boję. Strasznie się boję. Czemu tak dużo jest tutaj tych osób? Tych jakichś dziwolągów.
Dobra, robimy sobie w podziemi jakieś schronienie bym sobie jeszcze tu zrobiła szybkie. Blind knife. Robię sobie tyle noży, że nie wiem. Będę zaraz gotowa się bić z nimi. Już oni będą się bardziej mnie bali niż ja ich. A jak mi coś wyskoczy na twarz, to już raczej po mnie jest, nie po nich. No. Na, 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 na. Ja muszę pamiętać, że to jest hardcore. I jak zginę, koniec serii jest, a tego naprawdę nie chcę. Drugi odcinek. Nawet nie mam całego żelaznego seta. Ręka mi się trzęsie. Czy jest to coś, czym będę mogła się jeszcze zdążyć obronić? Mam dźwignię. Git. Jest jedna tutaj postać. I nie wiem, czy to nie jest Herobrine właśnie. Nie mam dlatego pojęcia, czy to nie jest Herobrine. A jak jest Herobrine, to jest po mnie. Muszę zrobić sobie drabinkę. Okej. Pod łóżkiem robię sobie zejście na dół, abym mogła szybko zniszczyć łóżko. I szybko się po prostu zasłonić czymkolwiek. Tutaj robimy sobie małe miejsce, gdzie będę miała wszystkie najpotrzebniejsze przedmioty. Kamerę będę musiała sobie zrobić jeszcze. Potrzebuję do tego takie rzeczy. Zajmę się tym. Okej, wezmę sobie Nie wiem, co robić, widzowie. Potrzebuję, kupuję sobie jeszcze jeden. Nie mam bladego pojęcia, co robić. Dobra, nie wiem, możemy ewentualnie zrobić... Mam kasetę jakąś. Tu robimy takie miejsce, gdzie będą na mnie czekały te... Flint knife. To nie jest to wszystko. Nie mam pojęcia, cały czas będzie... Nie mam pojęcia, czy mam wyjść, czy nie. Powinna być ta. Flint, czekajcie. Ona. Słyszałem, jak ktoś tu wszedł. Nie mam pojęcia. Czy mam wyjść, czy nie? Ej, boję się. Teraz mega. Tam coś było na dole. Widziałam coś dosłownie na dole. Fyry. Po co mi jest? Chwila! Hunt and gather? A, dobra.
Dobra. Nie, nie wyjdę. Póki co to nie wychodzę. Nie ma szans, że wyjdę. Cały odcinek będę siedziała tutaj. Po prostu cały odcinek będę siedziała tutaj. Bo widziałam jednego takiego potworka, którego się mega boję. On jest gdzieś jakiś tutaj spalony. Klocek jest tutaj. Nie wiem. Nie mam pojęcia. A wy widzowie, poprosiłam was o zostawienie suba i nawet obejrzenie filmu do samego końca, ale również wbicie na Discorda oraz na Twitch do mojego brata. Ale na dzisiaj to będzie koniec, ponieważ nie mam pojęcia, co robić i jak stąd wyjść, ponieważ otaczają mnie same potwory. Dziękuję wam. Krótki dzisiaj odcinek był wyjątkowo, ponieważ ciężko było cokolwiek z niego zrobić.